Konkursu. I co tym razem? Co tym razem? Teraz pytam o jedną różnicę pomiędzy tymi dwoma zdjęciami. Gdzie ona się ukryła? Kto znajdzie, ten wygrywa 150 zł, czyli teraz już nie musisz, no to na pełen ekran poproszę tutaj te dwa zdjęcia. No myślę, że teraz w tym momencie jest widoczna ta różnica. Ja nawet już ją zdążyłam wypatrzeć. Szansa na 150 zł w tym momencie, w tej chwili, jeżeli już znalazłeś, no to trzeba się jak najszybciej zgłosić, bo kto pierwszy, ten lepszy. Pieniądze czekają. Znalazłeś różnicę, masz 18 lat, no to możesz tutaj wygrać przy okazji tego, że jesteś akurat z nami 150 zł, bo tyle płacę. Halo? Dzień dobry. Jaka to będzie różnica?
No nie wiem, co ta pani trzyma, ale tam poniżej dłoni zamiast tych dwóch owalnych elementów jest jeden w drugim obrazku.
Dokładnie tak, <laughs> dokładnie tak. Właśnie o tą różnicę chodziło. Proszę pani, 150 zł dla pani. Gratuluję serdecznie i kolejną zagadkę tutaj poproszę, szybciutko. Teraz jest trudniej, bo szukamy dwóch różnic, ale płacę 160 zł. 160 zł i zagadka na pełen ekran. No i też patrzymy. Co to mogą być za różnice? Gdzie one się ukryły? Aż dwie. Tym razem są aż dwie. Jest dużo szczegółów. No powiedziałabym, że tak na pierwszy rzut oka ciężko jest znaleźć, ale może na drugi rzut oka już uda się wypatrzeć. No to potrzebny tutaj ekspert w wypatrywaniu. Kto ma takie bystre oko i już znalazł, no to 160 zł na wyciągnięcie ręki. Telefon stacjonarny 0704 307 111, telefon komórkowy gwiazdka 73221. Jeżeli znalazłeś te dwie różnice, bo pytam o dwie, za jedną nie zapłacę, tylko trzeba wskazać konkretnie tutaj i jedną, i drugą, no to pieniądze są twoje. O jakie chodzi szczegóły? Dwa szczegóły różniące te zdjęcia. Gdzie one się ukryły? Sporo się dzieje tutaj na tych fotkach, prawda? I nie jest łatwo wychwycić tak od razu. Trzeba naprawdę uważnie się przyjrzeć, więc może proponuję podejść bliżej do telewizora, przeanalizować jeden szczegół za drugim. A jeżeli udało się już, jeżeli już wychwyciłeś te dwie różnice, no to zgłoś się tutaj, podaj odpowiedź. 160 zł czeka. Kto kolejny? Kto tym razem? Kto zabierze pieniądze? Komu? Słuchajcie, komu pogratuluję wygranej? Do kogo tym razem oddzwonimy? Każdy moment jest dobry na to, żeby się zgłosić, więc nie czekajcie, nie zastanawiajcie się, czy już w tej chwili, czy może później. Nie. Każdy moment jest dobry na to, żeby tutaj wykonać telefon i może właśnie już za chwilę do ciebie oddzwonimy. Halo?
Halo? Halo? Halo, dzień... No nie. No, coś się dzieje. No dobrze, 170 zł. 170 zł w takim razie. Za dwie różnice, za dwa szczegóły. Przed chwilą ktoś stracił szansę, ale ty możesz to wykorzystać. To może przyjrzymy się jeszcze raz na pełen ekran. Dwie różnice, dwa szczegóły. Ja tak tutaj zerkam razem z wami. Nie jest łatwo. No nie jest łatwo. Czekam na osoby pełnoletnie. Macie dwa numery telefonów tutaj do dyspozycji, telefon stacjonarny albo telefon komórkowy, pod które trzeba się zgłosić. Aby dostać się na antenę, należy poprawnie odpowiedzieć na pytanie, które usłyszysz w słuchawce. Jeżeli będziesz najszybszy, natychmiast do ciebie oddzwaniamy i wtedy będziesz mógł wziąć udział w konkursie na antenie. Jeżeli podasz prawidłową odpowiedź tutaj w studio, wygrywasz pieniądze. Halo? Halo? Przez słuchawkę rozmawiamy. Halo? Halo? Proszę się... Co się dzieje? Słuchajcie, drugi telefon. No dobrze, do 3 razy sztuka w takim razie. To zróbmy tak. Poproszę o jedną różnicę. Jedna różnica. I jeszcze raz na pełen ekran. Może konkurs jest za trudny. To uwaga, zmiana zasad. Jedna różnica mi wystarczy. Nie dwie, ale jedna. Jedną trzeba wskazać, więc jeżeli zastanawiałeś się może nad tą drugą, bo nie mogłeś jej tam nigdzie wypatrzeć, to w tym momencie już nie musisz, bo masz rozwiązany problem, znalazłeś jedną różnicę, to tylko wystarczy wykręcić numer telefonu i może właśnie do ciebie oddzwonimy. Kto tym razem? Kto kolejny? Co chwilę tutaj kogoś słyszę. Jak sami zresztą widzicie, co chwilę kogoś z was tutaj witam. A kogo tym razem? Halo?
Dobry.
Dzień dobry. Jak?
Piotr z tej strony.
Witam pana bardzo serdecznie. Gdzie pan znalazł tą różnicę?
Brakuje jednej ślówki na lewym obrazku.
I bardzo dobrze, proszę pana. A druga różnica to była tutaj, tak troszeczkę tam był, co tam było? Kolba, coś z tym pistoletem w każdym razie. Gratuluję panu serdecznie. Dobrze, w takim razie kolejny konkurs. Co tym razem? Proszę bardzo, szukamy różnicy. Mamy tutaj dwa zdjęcia naszej koleżanki i się tak trzeba przyjrzeć bardzo uważnie, czym one mogą się różnić. Gwarantowane 170 zł za wskazanie różnicy.
Czy ktoś już widzi? Jeżeli tobie się udało już znaleźć, no to masz niepowtarzalną szansę na 170 zł, więc jak najszybciej trzeba się tutaj zgłosić i podać głośno i wyraźnie odpowiedź na antenie. To tutaj nie trzeba być matematykiem, to nie jest nic skomplikowanego. Wystarczy, że przez chwilę zerkniesz, co tutaj na tych zdjęciach się dzieje, czym one mogą się różnić. Jeżeli już znalazłeś tą różnicę, no to szansa na 170 zł. Ja czekam. Kto tym razem? Kto kolejny? Do kogo oddzwonimy? Cały czas tutaj na bieżąco do kogoś z was odzwaniamy. 170 zł. Udało się? Znalazłeś tą różnicę? Dwa zdjęcia, jeden szczegół i 170 zł do zabrania. Kto wypatrzył? Nie ma lepszego, gorszego momentu, więc nie zastanawiaj się, czy w tym momencie, czy może za chwilę, czy później wykonać telefon. Każdy moment jest dobry. W każdej chwili możesz się zgłosić. Może właśnie już tutaj za chwilę do ciebie oddzwonimy i właśnie ciebie usłyszę i to właśnie do ciebie powędruje kolejne 170 zł. O jaką chodzi różnicę? Dwa zdjęcia. Patrząc, można powiedzieć, że są identyczne tak na pierwszy rzut oka, ale na drugi rzut oka już można wyszukać, ktoś już znalazł ten szczegół. Halo?
Halo, dzień dobry pani.
Dzień dobry panu. Jaka to będzie?
Proszę panią, kolor na jednym rękawku jest kolor zielony, na drugim rękawku jest kolor niebieski.
Proszę pana, i to jest bardzo dobra odpowiedź. Brawa dla pana. Brawa dla pana. Super. No i dobrze, w takim razie gramy dalej. Kolejna, kolejna zagadka już się pojawia. I co tym razem? Też dwa zdjęcia, ale już 180 zł. 180 zł za wskazanie różnicy. Tak jak może na pełen ekran od razu, na pełen ekran. I tak jak wcześniej trzeba tutaj przeanalizować wszystkie szczegóły, jeden za drugim, wszystkie tutaj żadnego nie można pominąć. No i gdzieś on się ukrył. Bardzo cenny szczegół, bo już w tym momencie płacę za 180 zł ta prawidłowa odpowiedź. Komu się uda? Gdzie ta różnica mogła się ukryć? Ja tutaj zerkam też razem, przyglądam się z wami tutaj na te zdjęcia. No tak jak patrzy się, to można by powiedzieć, że one niczym się nie różnią, prawda? No ale właśnie tam jest ten jeden szczegół. Jeden mały detal. Pytanie tylko, gdzie on się ukrył. Jeżeli ty znalazłeś, jeżeli już dostrzegłeś, no to 180 zł czeka. 0704 307 111, telefon stacjonarny. Proszę bardzo, ktoś już wypatrzył. Dzień dobry. Jaka to będzie różnica?
W koralach będzie różnica, niebieski paciorek jest w innym miejscu.
Bardzo dobrze, bardzo dobra odpowiedź. Proszę pani, 180 zł pani wygrała. Cieszy się pani?
Bardzo.
Ja również, pozdrawiam i zapraszam do kolejnego konkursu. No moi drodzy, muszę was tutaj pochwalić, że tutaj błyskawicznie się tutaj z tymi naszymi 200 zł poproszę zdjęciami uwijacie, więc na pełen ekran konkurs. I co tym razem? Też trzeba znaleźć różnicę. Tutaj już na tym zdjęciu no, rzeczywiście dużo szczegółów do przeanalizowania. Dużo się dzieje na tych dwóch zdjęciach. Jest trudniej, no ale gramy o większe pieniądze, gwarantowane 200 zł. Z tymi poprzednimi obrazkami błyskawicznie sobie poradziliście, więc myślę, że z tym również nie będzie większego problemu. Zapraszam wszystkie osoby pełnoletnie. Masz 18 lat, masz telefon stacjonarny albo komórkowy, widzisz różnicę, 200 zł już za chwilę może być twoje. W ciągu 5 dni roboczych wyślemy te pieniądze, także bardzo szybko do ciebie trafią. No to kto kolejny? Dzisiaj już wiele osób wygrało. Co chwilę kogoś słyszę, co chwilę do kogoś oddzwaniamy. W każdej chwili możemy tutaj do ciebie oddzwonić, więc bądź przygotowany na to, jeżeli się zgłaszasz. Już proszę tam nigdzie nie wykonywać żadnych więcej telefonów, nie rozmawiać w tym czasie. Halo? Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Na jednym zdjęciu jest czerwony pasek na ciężarku, a na drugim nie ma.
Proszę pani, to jest bardzo dobra odpowiedź. 200 zł. 200 zł dla pani. No dobrze, to w takim razie kolejny konkurs. Kolejny konkurs przed nami i co tym razem? Tym razem też zdjęcia i tym razem też trzeba znaleźć różnicę. No widzę, ale odpowiedź będzie warta już 250 zł. Co wy na to? 210, 210, troszeczkę tutaj się zagalopowałam. Przesłyszało mi się, 210. 210 zł za wskazanie tej różnicy. No to w takim razie kto wypatrzył? Kto pierwszy, ten lepszy. Już wcześniej kilka tego typu zagadek szybko sobie z nimi poradziliście, więc myślę, że z tą równie w miarę w szybkim tempie się uporamy. 210 zł. Gdzie ukryła się ta różnica? O jaki chodzi szczegół? Kto znalazł? Kto wypatrzył? Gdzie on się mógł ukryć? Wiecie co? To powiedziałabym nawet, że to nie jest taki mały szczegół. To nie jest taki mały szczegół.
Gdzie ta różnica się ukryła? I tak zerkam tutaj razem z wami. No właśnie. Gdzie? 210. Ale proszę bardzo, ktoś już wypatrzył. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę pana, o jaką chodzi różnicę?
Na prawym obrazku jest szersza spódnica.
Tak, dokładnie właśnie chodziło tutaj o Bożenki spódnicę. 210 zł. Pozdrawiam serdecznie. Pan wygrał. No to gramy dalej. Kolejny konkurs za 220 zł. 220 zł i kolejne dwa zdjęcia. No i trzeba znaleźć kolejną różnicę. To na pełen ekran. Zagadka na pełen ekran. No tutaj ta różnica, powiedziałabym, że jest bardziej subtelna. Rzeczywiście, rzeczywiście trzeba bardzo wnikliwie przeanalizować tutaj wszystkie szczegóły, poprzyglądać się. Sporo się dzieje, no więc no nie jest łatwo. Ale gwarantowane 220 zł dla osoby, która jako pierwsza szybciutko wypatrzyła i się tutaj zgłosi. Kto tym razem? Do kogo oddzwonimy? W każdej chwili możesz znaleźć się tutaj w studio. Jeżeli się zgłaszasz, to może właśnie do ciebie już za moment oddzwonimy. Nie ma lepszych, gorszych momentów. W każdej chwili możesz zgłosić się tutaj do udziału w konkursie. Masz 18 lat, znalazłeś odpowiedź, wiesz, jakie jest rozwiązanie. Zapraszam. Gwarantowane 220 zł. Dla kogo? 0704 307 111, telefon stacjonarny albo komórkowy, gwiazdka 73221. Halo?
Dobry.
Dzień dobry. O jaką chodzi różnicę?
Tutaj jest trzy kwiatuszki takie, a po drugiej stronie takie malutkie dwa są. U góry tak.
Kwiatuszki.
Czy to kropeczki takie?
Wie pani co?
Tutaj takie jedna, druga i trzecia tutaj tak.
Nie. No, niestety to nie mogę uznać tej odpowiedzi, bo to nie jest, to na pewno nie jest kwestia tych kwiatuszków. No jest dużo tych kwiatuszków, ale nie o tą różnicę chodzi. Nie. Znaczy nie ma żadnej różnicy w tych kwiatach, tak dla ścisłości. To błędna odpowiedź. Może ktoś przyjrzał się uważniej. Może powinna pani raz jeszcze sprawdzić, czy oby... No gdzie właśnie, gdzie się ukrył ten szczegół?
Gdzie ukryła się ta różnica? Przed chwilą usłyszałam błędną odpowiedź, nie mogłam za nią zapłacić. Jeżeli ty znalazłeś i wiesz, na pewno jesteś przekonany, że właśnie tam wypatrzyłeś tą różnicę. 220 zł czeka. Zostało mało czasu do końca programu. Pojawił się zegar. On odmierza czas do końca tutaj naszego programu. Co to oznacza? Oznacza to, że musimy się pospieszyć. To o jaką chodzi różnicę? 220 zł za ten szczegół zapłacę. Ostatnie 3 minuty programu. Kto jeszcze? Do kogo dzwonimy? Jeżeli znalazłeś ten szczegół, zgłoś się. Już kogoś mamy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę pani, o jaką chodzi różnicę w tych zdjęciach?
Przy dekolcie po lewej stronie, na lewym obrazku, nie ma tych jasnych tych kropeczek.
Dokładnie tej obramówki tutaj przy dekolcie brakowało. O to właśnie chodziło. Brawa dla pani. Wygrała pani 220 zł. Coś zdążymy jeszcze? Zdążymy. Proszę bardzo. 250 zł, 250 zł. Mamy pielęgniarkę i na pełen ekran zagadka. Na pełen ekran trzeba znaleźć dwie różnice. Nie jedną, tylko dwie różnice. Więc bardzo szybko, uważnie. Nie, no może tak, może to za trudne, mało, bardzo mało czasu mamy, więc za jedną zapłacę. Za jedną zapłacę 250 zł. To mi wystarczy. Jeżeli znalazłeś, już widzisz, gdzie ona się ukryła. Ostatnie minuty, ostatnie sekundy. Obawiam się, że zadanie byłoby zbyt trudne, bo mamy bardzo mało czasu, więc jeżeli jedną różnicę wypatrzyłeś, to szybciutko zgłaszasz się tutaj i pieniądze już za chwilę mogą być twoje. 250 zł. Komu? Minuta 35 sekund. Bardzo mało czasu zostało. Kto zdąży? Zgłaszasz się, znalazłeś. Proszę bardzo, błyskawicznie. Halo?
Dobry.
Dzień dobry. O jaką chodzi różnicę?
Na prawym obrazku czerwony pionowy pasek jest przesunięty w lewą stronę.
Doskonale, to jest bardzo dobra odpowiedź. Proszę pana, wygrał pan 250 zł. Super, gratuluję. Czy zdążymy jeszcze? Zdążymy jeszcze jedną? Zdążymy. 300 zł. 300 zł.
Minuta 4 sekundy. Na pełen ekran zagadka. Z tym poprzednim konkursem błyskawicznie się uporaliśmy, więc myślę, że z tym też damy radę jeszcze, damy radę. Słuchajcie, 300 zł i różnica, jedna różnica. Trzeba szybko, szybciusieńko tutaj dzwonić. Kto tym razem? Wiele osób dzisiaj wygrało. Ty też możesz dołączyć do grona tych naszych dzisiejszych zwycięzców w Apetycie na kasę. W tym momencie walczysz o 300 zł. Pół minuty, ostatnie pół minuty, ostatnie sekundy do końca programu. Komu oddam pieniądze? Ale ktoś się ucieszy. Pytanie tylko kto? 15 sekund. I proszę bardzo, mamy ostatniego naszego zwycięzcę. Mam nadzieję, halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry. O jaki chodzi szczegół?
Chyba ta bluzka jest dłuższa albo spódnica, bo tak. Nie, to o spódnicę bardziej.
Tak, proszę pani, to jest bardzo dobra odpowiedź. Wygrała pani 300 zł. A ja tym samym dziękuję wam serdecznie za uwagę. Życzę miłego popołudnia. Widzimy się dzisiaj w nocy w Po co spać, jak można grać. Także do miłego. Pa, pa.